Dzień dobry Polsko, jak to mówi mój przyjaciel Aleks. Jesteśmy w okolicach Czarnkowa. Witaj, Waldek. Mogę ci mówić Waldek, Walduś, Walduś.
No, może pan.
Walduś, ile masz lat?
czterdzieści siedem.
czterdzieści siedem, Walduś. Dużo masz pracy w tartaku?
No, to zależy.
To zależy. Walduś, chyba nie masz dużo pracy w tartaku, bo z tego, co tutaj mam przed sobą, pisałeś z trzema, z trojgiem dzieci. Z trojgiem dzieci w wieku dziesięć jedenaście lat. Czy to są na przykład twoje wiadomości? Z twojego czata?
Proszę, przejrzyj.
Przejrzyj.
Tato. No może tak.
Może tak, czy to są twoje?
Możliwe.
Myśmy prosili tylko proste,
A może przeczytasz nam coś z tych twoich rozmów? Bo ja wiem, że one są twoje.
No co mam czytać? No widzę, co jest napisane.
ale są to twoje wiadomości?
No możliwe, no.
Dobrze.
To ja ci przeczytam. Delikatnie zacznij od góry szparki i delikatnie coraz niżej, tylko musisz długo pomasować, a będzie przyjemnie. Żadnej krzywdy sobie nie zrobisz. Będzie dobrze, piersi też sobie masuj. Jedną rączką, są wrażliwe na dotyk. Albo y, zrób zdjęcie cię proszę twojej szparki i piersi.
Nie przypominam sobie, żeby takie coś pisał.
No to ciężko, że problemy z pamięcią, Waldek. Bardzo ciężko. To ja jeszcze zacytuję ci dalsze twoje rozmowy. No to masz fajną, ciasną szparkę, możesz być z siebie dumna. Albo podaj mi fotki z kąpieli. To będzie przepiękne. Nie pamiętasz tego?
Nie.
To szkoda, masz bardzo kiepską pamięć. Waldek, jesteśmy z Fundacji Dość i z grupy E C P U Polska. Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby przedstawić tobie te zapisy, który, z którymi, przez które korespondowałeś z dziećmi. I chcemy się zapytać, dlaczego to robiłeś?
Pisałem na Facebooku i, i, i to wszystko, nic więcej.
Pisałeś na Facebooku. Wiedziałeś, ile lat mają dane dzieci?
Nie, nie podawały.
Szkoda. A ja wiem, że podawały.
Każde jedno dziecko.
Każde dziecko tobie podało. Ile ma lat? Niektóre z tych dzieci mówiły, że to, co, o co prosisz, nie do końca chcą zrobić. Czy wiesz, jak zachowuje się dziecko, które ma traumę po czymś takim? Wiesz, że dzieci mogą targnąć się na swoje życie? Nie wiesz tego. My to wiemy. Bo staramy się dzień w dzień łapać takich jak ty.
To jesteś ty?
Tak, to moje zdjęcie.
Twoje. Dobrze.
A czy to jest twoje zdjęcie? Tylko znajdę, które wysyłałeś. Mamy duży segregator na ciebie i dlatego ciężko jest to znaleźć. To jest twoje zdjęcie wysyłane przez ciebie?
Nie, to nie.
Nie jest twoje. Szkoda.
A udowodnię, że twoje.
A ja wiem, że twoje.
Bo jest na tym samym co
Powiedz mi, Waldek, dlaczego wysyłasz dzieciom zdjęcia porodów? Jaką z tego czerpiesz satysfakcję?
No żadnej.
To po co to wysyłasz? Powiedz nam. Chcemy o tym z tobą porozmawiać. Chcemy wiedzieć, co takiego jest ciekawego w tym wszystkim. Co takiego ciekawego może być dla dziecka, które ma lat jedenaście, dwanaście.
dziewięć.
Dobrze, panowie, o co chodzi dokładnie? Jakiś zarzut mam postawiony, cokolwiek?
Czekam
Od zarzutów jest policja, tak? My przyjechaliśmy z tobą porozmawiać, tylko i wyłącznie.
Chcemy z tobą porozmawiać.
Chcemy porozmawiać jak z dorosłym e, facetem. No, jesteś zdrowy chłop.
Dowiedzieć się,
Powiedz, e,
dlaczego wyjaśniasz jedenastoletniej, dwunastoletniej dziewczynce, na czym polega poczęcie. Poczęcie dzieci polega na tym, że chłopak wsuwa penisa do pochwy, wsuwa i wysuwa aż do wytrysku nasienia. Dlaczego to?
No, panowie, no albo nie wiem, jakiś zarzut mam postawiony.
znaczy, odpowiedz nam na pytania tylko na razie.
Spokojnie, na razie chcemy porozmawiać.
Nie, odmawiam, odmawiam jakichkolwiek dalszych odpowiedzi.
Rozmawiamy tylko.
A powiedz mi, dlaczego wysyłałeś dzieciom pornografię? Zdjęcia ze stosunków dorosłych ludzi,
swoje przyrodzenie
swoje przyrodzenie, piersi kobiety, która podobno jest twoją
Swoje, swoje nie, nie wysyłałem.
sąsiadką.
sąsiadką czy znajomą. No a w jakim celu? Ja bardzo chętnie posłucham, co miałeś na celu.
Odmawiam odpowiedzi.
Szkoda, że masz teraz takiej odwagi, jaką miałeś odwagę pisząc z tymi dziećmi.
A czy wiesz, jak się nazywa osoba w Polsce, która proponuje seks dzieciom,
Nie, nie proponowałem żadnym dzieciom seksu.
rozpowszechnia pornografię do dzieci?
To ja ci powiem, jak on się nazywa. To jest pedofil. To jest osoba,
Nie jestem taką osobą.
a ja uważam, że jesteś.
To jest pana zdanie.
Znajdę jakieś fajne cytaty z twoich rozmów z dziećmi.
Dobra, panowie.
Yy, rozu- no to rozumiem, jak będziesz się myła, obejrzyj się między nóżkami, podotkaj w środku, zobaczysz, jakie to doznanie, co poczujesz.
Ja wracam, panowie, ja wracam, ja wracam do domu, jeżeli
Dotknij się dłonią.
Mm. Yy, chyba pan nie jest świadomy tego.
Nie możesz wrócić do domu.
W tym momencie, tak, tak, niech pan popatrzy w prawo, przyjedzie za pięć minut patrol policji i zostanie pan przekazany w ręce policji.
Przyjedzie patrol policji i tam zostaną...
Artykułu dwieście, czyli tak zwanego jest pan pedofilem.
Tak, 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 jak najbardziej.
I my po to do pana przyjechaliśmy.
Tak jest, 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 jest.
nie jestem pedofilem.
To jest, to jest.
A powiedz, obejrzałaś sobie szparkę w środku?
E, to jest...
Wiesz, jak wygląda?
Zaraz, jaki to jest adres?
Dziecko odpisało nie. To usiądź szeroko, weź lusterko, przysuń blisko i powoli rozchylaj szparkę paluszkami. Sprawdź, jak w środku wyglądasz i napisz, co widziałaś. Co takie dziecko może sobie pomyśleć?
Całkowicie.
Jakie to dziecko może mieć później myślenie o swoim ciele i w swojej głowie, które ma jedenaście lat?
Bo on mieszka w takiej ruderze, nie?
Pomyślałeś o tym?
Okej.
Dobra, panowie.
Jaką krzywdę możesz wyrządzić dziecku? Takie dzieci, przez takich jak ty, mają później bardzo duże problemy na tle psychicznym i nie tylko. Takie dzieci próbują targnąć się na swoje życie przez to, że pisały z kimś takim jak ty. Bo ty może robiłeś to z nudów, bo nie miałeś nic do roboty na tartaku. Może robiłeś to dlatego, że nie potrafisz nawiązywać kontaktów z osobami w swoim wieku. Ja nie wiem dlaczego. Powiedz nam coś, bo tutaj bardzo dużo korespondowałeś. Co najmniej trójką dzieci. Ja wiem o trzech. Chyba że było ich więcej.
Jaki był ku temu cel?
Co tobą kierowało?
To tylko może panu pomóc, nic więcej.
Żaden. Żaden.
My nie jesteśmy tu po to, żeby panu krzywdę zrobić.
Żaden cel.
Przyjechaliśmy po to, żeby pana oddać w ręce policji. Nic więcej.
Ale powiedz mi, mówisz, że to żaden cel. Więc dlaczego to robiłeś? Dlaczego? Tylko tyle. No przecież to warto powiedzieć na takie pytanie.
Było zwykłe pisanie, nic więcej.
Wiesz, że takie zwykłe pisanie potrafi dziecko e, doprowadzić do samobójstwa. Dziecko nie potrafi sobie poradzić tym przez wiele, wiele, wiele lat.
A jak kąpałeś dzieci, bo to też jest zarejestrowane na naszych dokumentach, to co wtedy czułeś?
Nic.
To też były małe dzieci, które cię znały, obdarzyły zaufaniem.
No i? No ale to, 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 to wy myślicie, że co? Jak się dziecko kąpie, to co?
My nic nie myślimy, my chcemy ciebie zapytać.
No my tego nie wiemy.
Normalna kolej rzeczy.
I chwalisz się tym innym dzieciom, z którymi korespondujesz?
Naprawdę czepiacie się jakiś...
Znaczy wiesz, to nie jest czepianie. To jest rozmowa dwóch dorosłych teraz osób, które chcą wiedzieć, dlaczego korespondowałeś z małymi dziećmi o sprawach, które chyba są jeszcze za to zbyt młode, żeby o nich rozmawiać. Tym bardziej na takim poziomie, jak ty prezentowałeś w tych rozmowach. My chętnie posłuchamy.
Nie mam nic do powiedzenia.
Szkoda. Naprawdę szkoda. No i Walduś, naprawdę, ciekaw sam jestem, co się dzieje.
Jakieś refleksje? Waldek, jakieś refleksje?
Co się dzieje w twojej głowie.
No jest mi przykro, no co, no.
Ale jest ci przykro z jakiego powodu?
Jest to...
Powiedz, z jakiego powodu jest przykro.
No, że, że... Nie wiem, uraziłem te dzieci.
Uraziłeś? Urazić to może kogoś, jak się go, nie wiem, brzydko do niego powie. Te dzieci mogą mieć traumę. Na szczęście akurat nie trafiłeś na dzieci.
Chociaż tego nie wiemy.
Chociaż nie wiem, z iloma tak naprawdę pisał. Wiemy o trzech.
Teraz ja zadam ze dwa pytania i bym chciał, jeżeli mogę cię prosić, Waldku, żebyś na nie odpowiedział.
Już jest policja.
Co tobą przede wszystkim kierowało, że pisałeś, my wiemy o trójce dzieci?
No piszę z różnymi osobami i...
Możesz? Nie, to były dzieci. Najstarsze miało jedenaście lat, Waldku. W tym momencie przyjechała policja.
Walduś, przekazujemy cię w ręce policji.
Odpowiedzi nie uzyskamy. Dzień dobry.
Może uzyska je ktoś inny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No ale jakieś dokumenty cokolwiek mógłbym zabrać?
E C B U, weź to głośno powiedz, dziś stoją tu. Za każdym rogiem, nie musisz się bać, bo rozprawią się z wrogiem. Pedofilu baczność, my wiemy o tobie. E C B U, weź to głośno powiedz, dziś stoją tu. Za każdym rogiem, nie musisz się bać, bo rozprawią się z wrogiem. Pedofilu baczność, my wiemy o tobie. Dobra marka, wielki cel, dzieci nie dam skrzywdzić, nie. Będzie trzeba, będę biegł, Ja i tak dopadnę cię. Świat jest piękny, gdy was nie ma. Dbaj o dzieci, bo tak trzeba. Nie możecie być bezkarni. Dzieci bronię w imię matki. Będą kratki, będzie wyrok. Konsekwencja waszych czynów. Zjednoczeni w grupie siła. Mocna grupa w różnych stylach. Jedna akcja, jedna chwila. No i mamy pedofila. On na pewno nie da dyla, bo w nas wiara, bo w nas siła.
Wszystko będziemy się organizowali.
Właśnie tak. E C P U Polska dwa tysiące dwadzieścia jeden. Na straży prawa, na straży dzieci. Ej, ej.